O, witajcie, drodzy moi widzowie. No, mam tu taką fajną, rewelacyjną kamerkę. Po prostu tą kamerkę sobie mogę zabrać po prostu taką wszędzie. To jest taka podczerwień ma, wszystko takie, ma Wi-Fi. No to jest taka przenośna kamereczka, tego fajna, elegancka. No, tą po prostu mam taką kamerkę, że po prostu to mogę nawet sobie podpiąć nawet i czy do skutera, drodzy moi widzowie, czy tam powiedzmy nawet do samochodu można. Wszędzie można. No, to jest taka elegancka kamerka, tu karta pamięci wchodzi. O, taka fajna ciekawostka. To jest taka fajna rzecz, no. No wiadomo, no mogę sobie coś tam gdzieś tam fajne, coś tam elegancko gdzieś tam włączyć ją koło domu se, czy gdzieś tam fajnie, elegancko. Ale to po prostu są, to jest kamerka, to z wyższej półki, no. Ja po prostu tą mam kamerkę, musiałem po prostu sobie ją taką, po prostu ja już kiedyś sobie tą kamerkę załatwiłem, bo ona taka wyższa półka i ona bardziej ma taki lepszy taki obiekt, no. Po prostu to jest glanc, nówka, elegancka. Po prostu w środku akumulatorek. Długo ten akumulatorek trzyma, drodzy moi widzowie. No i wiadomo, no. Po prostu nawet można sobie, po prostu to jest taka kamerka, jakby tego po prostu można sobie szczególnie tego w aucie dać, czy nawet sobie można dać, jak idziesz sobie. Mają tam niektórzy też takie kamerki sobie noszą, tego nie, i po prostu sobie to tak mówię. Ja tak okazyjnie sobie tego po prostu takie coś kiedyś sobie zakupiłem. Tanio, kiedyś kupiłem, no. No to tak 170 dałem za to, a tak to bym dał 300, nie? No, ale no, po prostu trafiło mi się, kupiłem sobie to kiedyś, no ale to teraz jeszcze sobie to tak po prostu, no, jeszcze teraz po prostu to sobie wyciągłem i teraz tak testuję to po prostu, no. A na razie to jeszcze nie wiem co i jak tutaj na tym, no. Bo taka jak na telefonie to ja wiem, no. No, fajna, to ma takiego, włącza się.
O, elegancki ma obiekt, fajny, elegancki. O, o. Tu ma fajną, fajne ma elegancko, że po prostu ma ten fajny, po prostu można z daleka, z bliska, fajny ma, elegancki. Tu się wyłącza. Git majonez, rewelacja. No, po prostu ta kamerka to ona jest przydatna, ta kamerka, no. No, także mówię, no. Także ja po prostu tak, no, wiadomo, no, ta kamerka to trochę jest lepsza, no, bo kiedyś miałem taką fajną kamerkę, kiedyś miałem taką kamerkę, no, ale ona taka nie za bardzo. Po prostu to jest rewelacyjna kamereczka, fajna, elegancka i wyższa półka, wyższa półka, no. Po prostu to jest, po prostu one są takie wytrzymałe, bo one po prostu nagrywają każdą tą, w każdej tej nagrywają rozdzielczości, no. Po prostu karta pamięci mam, tu dałem 4 giga, fajne, eleganckie. No i też i mam też fajnych trochę rzeczy tego, fajnie i też po prostu to jeszcze sobie może jeszcze tam czekam właśnie, czekam fajne na eleganckie swoje organy. Może coś tam sobie za... Na razie jeszcze tam trochę te organy przetestuję. To także zobaczycie, drodzy moi widzowie, w drugim moim filmie. No i zobaczycie, no, po prostu ja tam po prostu na organach to trochę to trzeba tam, wiesz, wiadomo, no, wiadomo, ci po prostu mieć taki refleks, że po prostu tak idziesz, niski ton, wyższy ton, żeby po prostu, no, że na tej klawiaturze musisz mieć po prostu dobry refleks, bo jak nie masz tego refleksu, to jesteś po prostu, to nie masz tego drygu, no. A po prostu to trzeba tylko fajnie iść, no. No, wiadomo, no, ale to nie są tam, to nie są tanie rzeczy, to są drogie, eleganckie, fajne. Także drodzy widzowie, zapraszam Was do drugiego mojego filmu. Zobaczycie, jak ja po prostu jak ja będę testował te organy po prostu i będę po prostu tam po prostu coś taka je wypróbuję, no. No. Także drodzy widzowie, zapraszam Was do drugiego mojego filmu.